Drodzy parafianie, wkrótce będziecie przeżywać misję w waszej parafii. Dedykuję wam ten film jako podpowiedź, sugestię, byście podobnie jak tu, w tej parafii, akurat w Staninie, w naszej diecezji, udekorowali wasze domy flagami papieskimi, maryjnymi lub narodowymi, lub wszystkimi na raz, by w ten sposób wyrazić po pierwsze waszą radość, że świętujecie czas misji. Po drugie, dać świadectwo tego, że w waszych sercach jest pragnienie Boga i radość z powodu tego wyjątkowego czasu. I wreszcie, by też pokazać sąsiadom, że tego domu nie omija dobra nowina. Być może obok was mieszkają ludzie, którzy są ochrzczeni, a do kościoła nie chodzą. Może właśnie dlatego, że będą wisiały flagi, zapytają was, po co zostały zawieszone, skoro dzisiaj ani 3 maja, ani nie 11 listopada i że nie świętujecie też jakiegoś wyczynu sportowego, na przykład Mistrzostwa Europy w siatkówce mężczyzn, które zdobyli Polacy, ale że po prostu świętujecie misję, uczestniczycie w nich. Gorąco zachęcam, byście zawiesili flagi, jak mieszkańcy Stanina, byście w swoich oknach umieścili obrazy święte. Niech to będzie czas wielkiego radości i też społecznej, wspólnotowej, lokalnej jedności wyrażonej właśnie przez między innymi takie udekorowane domy, kościoły, kapliczki, obejścia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce na misjach świętych w Waszej parafii. Niech Wam Bóg błogosławi.